Czwartego grudnia.
Czas na kalendarz adwentowy. Woo!
Otwieramy dzisiaj z Weroniką czwarte okienko.
O, tu jest duże okienko. Czy, czy ja mam to po prostu wbić do środka?
Spróbuj.
<gasps> Tu są jakieś, yy, tu są jakieś, jakiś, jakiś sól i olej. Jest, słuchajcie, kubeczek.
Są... No jeszcze nie wszystko.
Jest. O matko, tam coś jeszcze jest. Yy, są waciki do zmywania makijażu. <laughs> Dzisiaj mamy odciski palców.
No.
Wow! Pięciowodny siarczan miedzi.
Siarczan miedzi. Tak.
Pięciowodny, on jest pięciowodny. Kumacie to? Wow. No i co? Mam go wsypać.
Tak.
Dobrze.
To możemy... Chyba to jest antydziecięce. Musisz to docisnąć najpierw.
Wiecie co? Kalendarz adwentowy dla dzieci jest <laughs> i, i jest antydziecięce otwieranie. Powodzenia, nie? Bawcie się dobrze.
Lej do niego jodek potasu.
O, zmieniło kolor. O!
Dobra. W wyniku reakcji chemicznej powstały aż trzy związki chemiczne. Jodek miedzi, jod i siarczan potasu. Wyciągnij sączki.
Wyciągam sączki.
Tylko tak nie macaj ich za bardzo.
Jest szef.
Dobra. I teraz musimy potrzeć czoło palcem, żeby zebrać substancję potowo-tłuszczową.
I makijaż.
Wszystko, co masz na czole. I mniej więcej tu, tylko po drugiej stronie ty robisz odcisk swojego palca.
Mhm.
Trzy, cztery. Dobra. Teraz kładziemy to tutaj. Stroną z odciskiem kładziemy to na nasze, nasz kubeczek z miksturą i czekamy piętnaście minut.
I co? I co? Nie.
Tak.
Serio?
No.
To paruje, tak?
Jod. Czy wiesz, że nie ma dwóch osób o takim samym układzie linii papilarnych? Nawet bliźniaki jednojajowe mają różny układ linii papilarnych.
Wiem.
Wiesz.
Mhm.
Punkt dla ciebie. Dalej.
Dziękuję.
Druga, druga rzecz. Czy wiesz, że oprócz ludzi unikatowe linie papilarne mają również małpy i koale?
Mhm. Małpy bym się spodziewała.
Czyli pół na pół.
Mhm.
Półtora punkta.
Tak. Mhm.
I ostatnie dla ciebie pytanie.
Tak.
Czy wiesz, że oprócz odcisków palców ludzie mają też unikatowe wzory na stopach i języku?
Wiem.
Brawo.
<laughs>
<laughs> Zobacz, widzisz, jak się robi trochę żółte? Tu? Nie widzisz.
Widzę.
No. <laughs> Gdybyśmy robili zadanie dalej zgodnie z instrukcją, to następnym krokiem jest stworzenie własnej kartoteki detektywistycznej.
Mhm.
Czyli pobieramy w ten sposób odciski palców od wszystkich członków rodziny i do naszego dziennika laboratoryjnego wklejamy te sączki odpowiednią stroną i podpisujemy mama, tata, piesek.
Mhm.
Nie?
Fajne.
Tylko piesek ma odcisk nosa, a nie odcisk palca.
Piesek nie ma. I ma różne, mają pieski różne?
Tak.
No fajne.
Możesz odcisk... Nie wiem, czy koty też.
A koty?
A? Uprzedziłem twoje pytanie. <laughs> Nie wiem, nie wiem. Na pewno pieski tak mają i można w ten sposób też zrobić pieska. Można odcisnąć mu nosek o, na sączku i potem sprawdzić, jaki ma odcisk noska.
Ojej, fajne.
No.
Boję się, że na przykład stracę palec, no i wtedy nie będę mogła odblokować telefonu.
A chyba możesz wpisać kod. Ale jeszcze zostają ci odciski na stopach palców.
Ciekawe. O!
Bo tam też są.
No.
Czuję się, jakbym czekał na makaron.
O Jezu, ja już jestem głodna. Chcę zjeść ten ramen. Fajne te oksy.
Chcesz?
Nie, po co mi? Czekamy już osiem minut i wciąż nie powiedzieliśmy, że musicie obserwować Adama. Jak jeszcze nie obserwujecie, to proszę, zróbcie to.
Tak.
Proszę, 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 warto obserwować.
Przestań.
<laughs> Warto obserwować mądrze. Mądrze jest obserwować Adama Mirka. Dlaczego? Mądry content, śmieszny content, wesoły chłopak, ładne włosy, ma dzisiaj związał, ale wiadomo, jest czwartego grudnia, to czwartego grudnia. Już jest bardzo żółte, słuchajcie. To już wygląda.
Ej, widzisz, że prześwitują od odciski?
Nie.
Nie.
Uczyłam się w gimnazjum. <laughs> Uczyłam się. Nie, no, uczyłam się w gimnazjum. Miałam takiego kolegę, Artura. I on był takim gościem, no miał wywalone generalnie na wszystko, na większość.
No.
Yy, to nie jest w sumie śmieszne, co teraz powiem, <laughs> ale u mnie, u mnie jest taki kultowy tekst. Któregoś razu mieliśmy W F i gościu, wiesz, sprawdzał z dziennikiem obecność. No i tak długo się przyglądał i Artur wtedy wszedł do klasy, do sali, na salę. I mówi, co tak patrzy, lupę chce? I to u mnie jest taki tekst w rodzinie teraz, jak na przykład ktoś się dłużej przygląda, co tak patrzy, lupę chce? I koniec historii. No nie było żadnej puenty.
O! piętnaście minut.
Już?
Minęło.
Wow, ale ten czas szybko leci. <clears throat> Minęło piętnaście minut, Adam. <laughs> Tak było w tych programach dla dzieci.
<laughs>
Libby and Messi.
Wow, nikt, nikt się niczym tak nie zdziwił.
Wow! Doświadczenie oceniam na dziesięć. Nigdy czegoś takiego nie widziałam. Nie spodziewałabym się, że to będzie tak parowało.
Mm, to jod. Merry Christmas za dwadzieścia dni.
Merry Christmas za dwadzieścia dni!